Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym zostanie podpisana umowa pomiędzy Gminą Wiśniew a wykonawcą robót, Przedsiębiorstwem Robót Drogowo-Mostowych Mixt, reprezentowaną przez pana Dariusza Ostasza i wiceprezesa zarządu pana Kajetana Kamińskiego. Na realizację zadania przebudowa drogi krajowej nr 63 w zakresie budowy drogi dla pieszych i rowerów na terenie gminy Wiśniew w ramach projektu Zrównoważona mobilność miejska na terenie Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Miasta Siedlce w partnerstwie z miastem Siedlce, dofinansowanego przez instytucję pośredniczącą, to jest Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości w ramach programu Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej na lata 2021-2027.
Proszę Państwa, ścieżka pieszo-rowerowa powstanie prawie w przeciągu całej gminy Wiśniew, od granicy z województwem lubelskim, czyli od miejscowości Gostchorz, do granicy pomiędzy gminami w województwie mazowieckim, czyli pomiędzy gminą Wiśniew a gminą Siedlce. Będzie miała długość około 7,5 km, zostanie wykonana z betonu asfaltowego, ponieważ stwierdziliśmy, że będzie bardziej przyjemnie się po niej poruszać niż po kostce, bo jeżeli poruszamy się po kostce rowerem, to odczuwamy takie łączenia, jakbyśmy jechali pociągiem. Natomiast beton asfaltowy zapewni takie płynne, komfortowe poruszanie się po ciągu pieszo-rowerowym.
Uważam, że to jest inwestycja strategiczna na dzisiejsze czasy dla naszej gminy, ponieważ leżymy przy szlaku komunikacyjnym, przy drodze krajowym. Ruch jest bardzo duży i tak naprawdę dowozimy dzieci do szkół, ponieważ te dzieci nie mogą korzystać z drogi krajowej ze względu na duże natężenie ruchu. Niebezpiecznie jest bardzo. Tych wypadków mamy tutaj średnio na pewno statystycznie przynajmniej jeden w miesiącu na tej drodze krajowej. Już wprowadzane były wcześniej w poprzednich kadencjach różne rozwiązania, żeby odciążyć tą drogę krajową, skracając tutaj poprzez drogi gminne dojazd do niektórych naszych miejscowości gminnych. No niemniej jednak nadal to natężenie ruchu z każdym rokiem jest większe. Też mamy tutaj wydzielone ponad 20 hektarów pod firmę przewozową, magazynową i też przewidujemy to, że jak ta firma uruchomi swoją działalność, to to nasilenie dużych, ciężkich samochodów, tirów będzie zagrażało dodatkowo naszym mieszkańcom. No i spowolni ruch, także ta ścieżka przyspieszy też dojazd naszych mieszkańców, chociażby rowerem do miasta, bo mamy tak naprawdę bardzo blisko.
Chciałem pogratulować Tej inwestycji. Ona jeszcze dzisiaj jest podpisana umowa, ale myślę, że będzie oddana w terminie. Trzymam za to kciuki. Pamiętam, jak było trudno, ponieważ kiedy pani wójt objęła funkcję, w zasadzie nie było nic, nie było dokumentacji, nie było przygotowane. W zasadzie leżał wniosek, ale trzeba było wszystkie przygotować załączniki. Razem wspólnie żeśmy po różnych instytucjach rządowych starali się to zrobić i udało się. Jak się wierzy, to się uda. Poprzez to cały nasz tutaj powiat siedlecki i miasto Siedlce też otrzymało dotację, bo to jest duży projekt, 107 milionów, z tego ponad 16 milionów to jest w naszej gminie. Także ta ścieżka rowerowa na pewno poprawi bezpieczeństwo dla mieszkańców, posłuży też, że będzie do walory turystyczne pokazane naszego tutaj, naszych miejscowości. Myślę też docelowo to gdzieś do Łukowa może sięgać i chciałbym, żeby tak było, ponieważ mamy też rezerwat Jata i te walory turystyczne są niezmiernie ważne. Także wielu ludzi tutaj w naszej gminie i okolicznych miejscowościach biega. Widzę sam, jak to jest niebezpieczne. Przy drodze 63 tutaj jest bardzo duży ruch i ta ścieżka, myślę, że i tym, co jeżdżą na rowerach, i tym, co biegają, będzie dobrze służyć.
To niezwykle ważna inwestycja z uwagi na poprawę bezpieczeństwa i komfort poruszania się zarówno pieszych, rowerzystów i mieszkańców gminy Wiśniew, a także pozostałych użytkowników korzystających z jezdni. Można powiedzieć, że nasz wspólny cel zostanie osiągnięty, ponieważ zadbane będzie i bezpieczeństwo ruchu tranzytowego, a również zadbane będzie jednocześnie bezpieczeństwo mieszkańców gminy Wiśniew.
W tym momencie widzimy, biegając, jak bardzo, szczególnie w sezonie wiosenno-letnio-jesiennym, ta ścieżka jest wykorzystywana nie tylko przez nas, ale również przez osoby, które maszerują, spacerują rekreacyjnie. Jest naprawdę duży ruch na tej ścieżce, więc wydłużenie jej tak naprawdę zachęci mieszkańców miejscowości naszych i okolicznych do uprawiania sportu, bo da nam po prostu bezpieczną taką możliwość. Ruch na drodze jest duży, więc musimy zrezygnować z ulic na rzecz właśnie ścieżek rowerowych i to nas bardzo cieszy, że będziemy mieli taką możliwość dłuższego treningu, dłuższego spaceru. Młodzież również może się spotykać, więc bardzo się z tego cieszymy, że coś takiego powstaje.
My jako biegacze, grupa rowerowa, maszerująca, ale i przede wszystkim dzieci, które jeżdżą rowerami czy dojeżdżają do szkoły i wracają, będą bezpieczniejsze. A dla nas rodziców też jest to bardzo ważne, gdy puszczamy dzieci na rowery i wiemy, że jeżdżą bezpiecznymi drogami. Wydłużenie tej ścieżki rowerowej pozwoli nam też zobaczyć, jakie mamy my możliwości swoje samorozwoju, jeżeli chodzi o bieganie, czy właśnie aktywnie spędzenie tego czasu z rodzinami, z znajomymi. Będzie to już dłuższy czas, bezpieczniejszy przede wszystkim i nowe trasy. Tak?